Hej, Negrete, Infante! Przedstawiam wam mojego praprawnuczka. To jest mój praprawnuczek. Jeszcze żywy i w dodatku muzyk. Jestem... jestem z tego dumny. Spójrz tylko na te podobizny wiszące na ścianach. Synu, jesteś spadkobiercą wielkiej tradycji, która trwa już od wieków. Ale szpetna morda. Nie, nie ty. Jak się nazywasz? Sprawdzić. A ty, maleńka? Uuu, do tej elitarnej jednostki przyjmuje się chyba wszystko, co ma skrzydła. <laughs> Nawet muchy krążące wokół twej sempiterny. Mój napędzany wiatrem system kół pasowych zapewnia wnętrzu świeże powietrze. Naczynia kuchenne trzymamy w białej gondoli, a niebieska jest na pranie. Ale co najważniejsze, ten system, mój drogi, zapewnia domowi elektryczność. Hej, ty młody. No ty, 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 do ciebie mówię. No co z tobą? Nie gadałeś nigdy z ptakiem? Mądrala z ciebie, co? <laughs> Nie, w porządku, nie obrażam się. Możesz się śmiać z moich przodków. Mnie to nie rusza. Ciesz się, że nie widziałeś swoich. Brzydcy byli jak kupa. <laughs> No, synu. Do mojego powrotu masz trafiać wiewiórki bez pudła. No, panie prokuratorze, pokaż nam, jak krzewić prawo na prerii. Poczekaj do jutra. To będzie masakra. Przeżyjemy wspaniałą męską przygodę. My dwaj. Zobaczysz, co to prawdziwe życie.
Czujesz się urażony, że wybrałem mnie, co? Bardzo ci dziękuję za taką przyjaźń. Twój dom, twoje zasady, a jak się nie podoba, to wynocha. Jest Batman i Robin, a nie Robin i Batman. Mam tego dość!
Rzadko się zdarza, że jednemu z Wielkiej Trójki rodzi się dziecko. Twoja moc może być zagrożeniem dla braci Posejdona, Zeusa i Hadesa. Wiedza nie zawsze jest siłą Persji. Bywa też ciężarem.
No, pokaż, co potrafisz, ty stary, zafajdany głąbie z obwisłym tyłkiem!